Dziękuję oraz pozdrawiam wspierający kanał. Hejka kochani, tutaj Lexiak i dzisiaj sobie nagrywamy pierwszy odcinek z oceniania motywu na moim kanale. Tak pomyślałem, że fajnym pomysłem, fajnym urozmaiceniem mojego kanału to myślę, że będzie nagrywanie motywów. Możecie dać znać w komentarzach, jeżeli macie jakiś pomysł na nagranie jakiegoś filmu z czegoś innego, może z M S P dwa, ale jakiegoś, nie wiem, może przeglądania rzeczy z szafy albo robienie looka, ale to bardziej na shorta. Także myślę, że na początku to sobie ocenimy tło z pakietu. Taki mamy pakiet Soft Summer. No i generalnie no widzę tu jakąś wodę, widzę tutaj jakieś krzaki, jakąś, jakiś piasek. No generalnie to podoba mi się to tło, chociaż nie no, użyłbym na pewno to tło do jakiejś miniaturki na YouTube'a czy coś. Myślę, że by się przydało. Takie... O, ktoś mnie zaprosił do znajomych, przyjmę. Yy, takie myślę, że solidne dziewięć na dziesięć szczerze. No mi się podoba, nie wiem jak wam. Możecie dać w komentarzach swoją ocenkę, ale osobiście to mi się podoba to tło. Także może teraz sobie przejdziemy do rzeczy z tego, z tego motywu. Tutaj widzę, mamy, co to jest? Stół jakiś, rower, o kemping, o, to dla mnie. Jak, jak będę do lasu szedł, to będę w nim spać, będę w nim nocował. Ognisko jakieś. Nie no, generalnie to najbardziej, najbardziej z tej pierwszej strony, z tej rzeczy, to mi się podoba ten kemping. W tym kempingu będę spać. Będę spać w tym kempingu i myślę, że spoko. Potem co mamy z kolejne? O, torcik! Torcik, torcik! Torcik to chyba bardziej na urodziny M S P, bo niedawno było urodziny M S P, a wczoraj, nie wiem kiedy ten odcinek w sumie wleci. Myślę, że w poniedziałek, także dwa dni temu moje urodzinki były, także najlepszego dla mnie. Mamy napis Happy Birthday. Happy Birthday to dla mnie jak na urodziny M S P. Potem co mamy? Jakieś gwiazdeczki tutaj się, się pojawiają co jakiś czas. Widzę, że tutaj jakaś osoba was pozdrawia. Mm. Kolejne to mamy Party Marquee. Jakiś budynek z Takim czymś i tutaj mamy tort, jakąś, jakiś napój i hamburgera, balony. To idealnie dla mnie jak na urodziny M S P. O, piniata z Buni. Super. Fajna ta piniata generalnie, mi się podoba. Co my tutaj dalej mamy? O, precel. Takiego precla to bym w sumie zjadł. Tam mam paluszki, nie precla, ale mam paluszki. Yy, potem, yy, co to jest, to nawet nie ma. O, komoda! <laughs> Mamy komodę. Idealnie do mojego domu komoda. O, i croissant. Ja mam generalnie takie croissanty, a w środku nadzienie z Marsów. Bardzo dobre, polecam wam spróbować, bo bardzo dobre, na urodziny dostałem. O, ale fajny piesek, to jest chyba piesek, czy to co to jest? Cute and fluffy. Yy, a nie wiem, słodkie i... I nie wiem chyba, chyba dobrze to tłumaczę, nie wiem. Rower. Dobra, mniejsza z tym. Myślę, że to już wystarczy, bo potem będą takie rzeczy. Ej, te maskotki są fajne w sumie. Podobają mi się te maskotki. O, i tygrys. Fajny. Dobra, ale może sobie przejdźmy do animacji. Animacji myślę, że spoko. E, co my tu mamy za animację? Ja może bym sobie kupił jakąś animację, bo myślę, a nie, nie kupię sobie jednak. Mam dziewięćdziesiąt jeden Star Coins i dwa diamenty. Muszę sobie załatwić Star Coinsy, bo <laughs> nie mam z czego ten. Jak ktoś będzie chciał na live'ie coś z listy życzeń, dwie rzeczy, no to wtedy nie będę miał jak rozdać, także będę musiał się zaopatrzyć w Star Coinsy, będę musiał kupić jakiś, nie wiem, mały pakiet czy coś. Ej, fajna, fajna w sumie. Nie, ale taką to nie kupię. Taką to nie. Jak się M S P zacina w ogóle, to jest niemiłosierne. Ej, jaki taniec, to może tą. Może tą animację bym se kupił, jakbym miał Star Coinsy w sumie. Bym na taką polował. Fajn-, fajnie tancuje, fajnie tan-, Uuu, co my tu mamy? O, widzę, że moja postać sobie siedzi. Siedzi sobie i... Przy stoliku sobie siedzi. No. O to mi chodziło. Co w trawie piszczy? Nie, to są bardziej krzaki w sumie. Nie taka trawa, tylko krzaki bardziej, tak w sumie. <laughs> O, ale fajne, ty, ale fajna animacja. O, animacja chodząca po prostu. O, maskotka. Maskot moves. Ej, fajne w sumie. Dobra, dalej co mamy? Tak, wiecie, no nie będę w sumie zbyt dużo tych animacji i tak dalej, tych rzeczy, żeby też odcinek nie był za długi, ale... O, coś tam ocenię, coś tam ocenię. Ej, fajna, fajna, fajna. Potem co mamy?
Dobra. O, biegnę na... Znaczy, co to jest? Lew? Nie, to nie jest lew, to nie jest lew. Co ja w ogóle mówię? Co ja w ogóle mówię? To nie jest lew. O, skuterek fajny. Dobra, może przejdźmy sobie do mody dziewczęcej. Nie, w sumie, w sumie do chłopięcej, bo na M S P jeden mam chłopaka, to w sumie do mody chłopięcej. Sobie przejdźmy jednak. No, ale modę dziewczęcą też może sobie ocenimy, zobaczymy. No, generalnie podoba mi się, jakby... Znaczy, no, generalnie na M S P jeden mam chłopaka, to wynikło z tego, ponieważ to konto ma już pięć lat, a kiedyś to, że tak powiem, nie wiedziałem, co wybieram. <laughs> pięć lat temu. Także no. Jakie shorty. Jakie shorty w ogóle. Eee, Ropy, Thong, Summer Day. Fajne, fajne. Nie wiem, czy ja mam też oceniać rzeczy tak poszczególnie, czy mam ocenić tą szafę całą ogólnie. No generalnie to ja nie lubię ciuchów chłopięcych, a to, że na M S P jeden mam looka chłopaka, no to tak jak przed chwilą tłumaczyłem, no nie wiedziałem, co wybieram pięć lat temu. Myślałem, że wybrałem, a dobra, nieważne. Um, jeżeli mam ocenić tą szafę, no to oceniłbym ją na osiem, tak szczerze. Jeżeli mam ją ocenić. O, tutaj gotowy jakiś look jest. Szczerze nie kupiłbym tego looka gotowego. Bym wolał sobie zrobić jakiegoś looka samemu ze rzeczy niż brać gotowego tu, bo co to jest za look w ogóle? Nie. To nie dla mnie look. No może jeszcze modę dziewczęcą niech będzie. Mm, mamy... No tu już są fajniejsze rzeczy, no bo jednak dziewczęce ubrania na M S P jeden jak, na, jak i na M S P dwa mi się podobają. O, to mi się podoba, to jest fajne. To jest fajne, to, to jest spoko, to, to, to jest akurat bardzo fajne. Nie to. A dobra, nieważne już co. <laughs> Um, ej, fajne w sumie. Patrzcie, fajne, fajne. Fajne, mi się podobają te topy. czternaście diamentów? czternaście diamentów? No chyba ich pogrzało. czternaście diamentów będę płacił za taką... Za, za taką suknię. Chyba ich coś pogięła głowa. O, ale fajne. O, spódniczka. Kupię sobie taką. Chociaż nie, bo to jest za długie to. O, tak zostawię. Tak kiedyś sobie kupię. Myślę, że to by było wszystko. Generalnie ocena taka ogólna tego motywu, to oceniłbym ten motyw na takie dziewięć.
Nie powiem, że ten motyw jest dziesiątką, bo podobały mi się. Były po prostu lepsze motywy, no dlatego oceniam go dziewięć na dziesięć. A na dzisiaj to wszystko. Jeżeli będzie kolejny motyw, to myślę, że też nagram odcinek. Tak myślę, że będziemy nagrywali odcinek co motyw. Trzeba coś w końcu na kanale robić oprócz live'owania. Także trzymajcie się. Pa pa. Pa pa wszystkim.